Bartolo Longo, człowiek, który dosłownie zszedł do piekła i wrócił, by je zburzyć różańcem w dłoni. Urodził się w pobożnej rodzinie katolickiej na południu Włoch. Wychowany w wierze, każdego dnia odmawiał różaniec z rodzicami. Ale gdy stracił matkę, jego świat się zawalił. W sercu pojawiła się pustka, którą szybko wypełniło zło. To były czasy, gdy Włochy ogarnęła fala antykościelnej nienawiści i masonerii. Młody Bartolo, student prawa, trafił pod wpływ profesorów, byłych księży, którzy bluźnili przeciw Bogu. Wkrótce sam zaczął nienawidzić kościoła, kapłanów i papieża. W pogoni za mocą i wiedzą poszedł jeszcze dalej. Wszedł w świat okultyzmu, spirytyzmu i satanizmu. Oddał duszę diabłu. Został wyświęcony na kapłana szatana. Odprawiał bluźniercze rytuały, wzywał demony, głosił kazania przeciw Bogu. Ten, który kiedyś modlił się różańcem z matką, teraz przekonywał innych, że Bóg nie istnieje. Ale wkrótce zobaczył, czym naprawdę jest piekło. Zaczął słyszeć głosy, widzieć demony, tracił rozum, nie spał, nie jadł, był wrakiem człowieka. Diabeł, któremu służył, pożerał go od środka. I wtedy Bóg zainterweniował. Na jego drodze stanął profesor Vincenzo Pepe, człowiek, który spojrzał mu prosto w oczy i zapytał: czy chcesz umrzeć w szpitalu psychiatrycznym i być potępiony na wieki? Te słowa były jak piorun. Bartolo, przerażony własnym losem, pozwolił, by zaprowadzono go do dominikańskiego kapłana. Po 3 tygodniach rozmów w święto Najświętszego Serca Pana Jezusa Bartolo wyspowiadał się i wrócił do kościoła. Upadły kapłan szatana został przyjęty przez Boga jak syn marnotrawny. Ale mimo spowiedzi nie potrafił sobie wybaczyć. Poczucie winy dusiło go od środka. Myślał o odebraniu sobie życia. I wtedy wydarzyło się coś, co odmieniło jego życie i potwierdziło proroctwo Maryi. Na polach Pompejów, miejscu przesiąkniętym pogaństwem i przesądami, usłyszał w sercu głos: kto propaguje mój różaniec, będzie zbawiony. Padł na kolana i odpowiedział: Maryjo, jeśli to prawda, ja się zbawię, bo nie opuszczę tej ziemi, dopóki nie poświęcę życia propagowaniu Twojego różańca. I dotrzymał słowa. Od tego dnia Bartolo Longo, były kapłan szatana, stał się apostołem różańca. W Pompejach, gdzie ludzie żyli w moralnym upadku i czcili przesądy, zaczął głosić, rozdawać różańce, uczyć dzieci modlitwy.
Z pomocą hrabiny Mariany di Fusco odbudował zrujnowaną kaplicę i zbudował monumentalną bazylikę Matki Bożej Różańcowej w Pompejach. Dziś jedno z największych sanktuariów maryjnych na świecie. Cuda zaczęły się mnożyć, uzdrowienia, nawrócenia, łaski. Ludzie, którzy żyli w mroku grzechu, odmawiali różaniec i wracali do Boga. Zrujnowane pogańskie Pompeje stały się nowym miastem Maryi, jak pisał Bartolo. Obok krainy umarłych powstała kraina zmartwychwstania i życia. Obok ruin pogaństwa wyrosła świątynia wiary i miłości. Bartolo zmarł ubogi, ale święty. Na jego grobie widnieje napis: Byłem niewolnikiem szatana, a teraz jestem niewolnikiem Maryi. Sam chciał, aby ten napis powstał na jego pomniku. Dzięki Bartolo Longo mamy nowennę do Matki Bożej Pompejańskiej. Papież Leon XIII nazwał go kawalerem grobu pańskiego i człowiekiem Maryi. Święty Jan Paweł II beatyfikował go w 1980 roku i napisał o nim w encyklice o różańcu, że jego życie to dowód, iż nie istnieje grzech, z którego Bóg nie może podnieść. A dzisiaj, 19 października, w miesiącu maryjnym, w miesiącu Różańca Świętego, papież Leon XIV kanonizował Bartolo Longo. I dziś, gdy świat znów flirtuje z tarotem, magią i okultyzmem, historia świętego Bartolo Longo brzmi jak ostrzeżenie i dowód. Dowód, że piekło istnieje. Dowód, że szatan naprawdę pociąga duszę w otchłań i dowód, że Maryja naprawdę ratuje, bo jej słowa się spełniły. Człowiek, który był kapłanem szatana, dziś jest w niebie jako święty. Spełniło się proroctwo: kto propaguje mój święty różaniec, będzie zbawiony. Święty Bartolo Longo jest żywym dowodem, że różaniec to nie koralikowa ozdoba. To łańcuch, który wyrywa duszę z piekła. To broń, która łamie moc demonów. To droga, która prowadzi do zbawienia. I dlatego właśnie dziś, w dniu jego kanonizacji, Maryja pokazuje światu, że nie ma grzesznika, którego Bóg nie mógłby uratować. Wystarczy, że chwyci za różaniec. Tak Maryja dotrzymała słowa. Jej proroctwo naprawdę się spełniło. Święty Bartolo Longo, człowiek, który zszedł na samo dno piekła, został uratowany przez tę, która miażdży głowę węża.
Bo kiedy wziął do rąk różaniec i zaczął go głosić światu, nie tylko został uwolniony z mocy demonów, został zapieczętowany łaską zbawienia. Spełniło się to, co zapowiedziała Maryja. Słowa, kto propaguje mój różaniec, będzie zbawiony, to nie są tylko piękne słowa, to obietnica z nieba. To duchowy dekret, który nadal obowiązuje każdego, kto bierze różaniec do ręki z wiarą, bo w każdym zdrowaś Maryjo, w każdym wejrzeniu w tajemnicę życia Jezusa i Maryi, diabeł traci swoją moc. Każde zdrowaś Maryjo to jak cios wymierzony w królestwo ciemności. Każde święta Maryjo, módl się za nami. To błysk światła, który rozrywa mrok. Święty Bartolo Longo jest idealnym dowodem, że różaniec potrafi wyrwać duszę z samego dna otchłani. Ale ta historia nie skończyła się na nim. Maryja nie powiedziała, że pomoże tylko jemu. Powiedziała, każdy, kto promuje mój różaniec. A to znaczy każdy, kto niesie różaniec dalej, kto modli się na nim, kto uczy innych tej modlitwy, kto broni go, kto nie wstydzi się różańca w świecie, który przecież kpi z Boga. Ten również może być pewien, że idzie drogą zbawienia. Dziś świat jest pełen tego samego zła, które wciągnęło świętego Bartolo. Magia, taroty, czary, spirytyzm, manifestacje energii, wróżbiarstwo – wszystko to jest tą samą trucizną, którą on kiedyś pił. Szatan tylko zmienił opakowanie. Dzisiaj to nie są już tylko seanse spirytystyczne w mrocznych piwnicach, ale duchowe praktyki, uzdrawiające energię, kosmiczne wibracje. Ten sam kłamca, ta sama pułapka. Ale jest też ta sama broń, różaniec. Ta modlitwa, którą diabeł nienawidzi najbardziej. Bo w każdej jego cząstce Maryja przypomina mu o jego klęsce. Za każdym razem, gdy ktoś odmawia różaniec, piekło się trzęsie, bo wie, że to modlitwa, która wyrywa duszę z jego rąk. Bartolo Longo pokazał, że różaniec to droga z piekła do nieba. Nie przez słowa, nie przez teorię, ale przez życie. To modlitwa, która zniszczyła w nim wszystko, co diabelskie i odbudowała w nim wszystko, co Boże. To modlitwa, która otworzyła mu bramy nieba. I tak samo może być z każdym z nas. Bo jeśli Maryja mogła wyciągnąć z otchłani kapłana szatana, to może wyciągnąć każdego, kto dziś żyje w grzechu, zwątpieniu, uzależnieniu, rozpaczy. Nie ma duszy, której nie mogłaby uratować, jeśli ta dusza chwyci się za różaniec. Dlatego różaniec to nie opcja, to ratunek. To nie tylko modlitwa, to broń w walce duchowej, która trwa każdego dnia.
Walka o umysły, o serca, o duszę. Walka przeciwko nowoczesnemu satanizmowi, który wdziera się do świata pod maską mody, muzyki, filmów, mediów. Świat kpi z różańca, bo diabeł się go boi, a my mamy być tymi, którzy niosą go jak miecz. Święty Bartolo Longo udowodnił, że kto stanie po stronie Maryi, ten nigdy nie przegra, bo ona obiecała: na końcu moje niepokalane serce zatriumfuje. A triumf jej serca zaczyna się w każdym, kto odmawia różaniec, w każdym, kto modli się mimo zmęczenia, w każdym, kto nie boi się świadczyć, że moc różańca jest większa niż moc piekła. Dziś to proroctwo Maryi spełnia się na nowo, w każdym sercu, które sięga po różaniec z wiarą. Święty Bartolo Longo jest dowodem, że Maryja dotrzymuje obietnic. A jeśli ona raz powiedziała, że kto propaguje jej różaniec, będzie zbawiony, to znaczy, że ty też możesz być pewien swojego zbawienia, jeśli tylko uczynisz różaniec codziennością swojego życia i będziesz nim wychwalać Boga z czystym sercem, pełnym wiary i miłości. Bo różaniec to nie tylko modlitwa, to linia życia rzucona z nieba, to światło w najciemniejszej nocy, to broń, którą Bóg przez ręce Maryi oddał w nasze ręce, byśmy mogli zwyciężyć tak, jak zwyciężył święty Bartolo Longo. A więc chwyć za różaniec, niech stanie się twoją tarczą, twoim mieczem, twoim ratunkiem, bo kto z nim idzie przez życie, ze skruchą, z wiarą, miłością, prawdziwą żarliwością ku Bogu, ten nie pójdzie na potępienie, bo słowa Maryi są prawdą. Kto propaguje mój różaniec, będzie zbawiony. I dziś świat może zobaczyć, że to nie tylko obietnica bez pokrycia, to rzeczywistość, bo ze szponów szatana naprawdę można się wyrwać, wracając z różańcem w ręku. Święty Bartolo Longo, módl się za nami. Amen.